Dziękuję za zaproszenie na spotkanie ludzi pracy, ludzi solidarności tu w Kaliszu, u stóp wizerunku Najświętszej Rodziny, jedynego, gdzie święty Józef został ukoronowany jako patron rodziny i ludzi pracy. Laborem Exercens, encyklika o pracy. Co papież w tej encyklice powiedział? Co podkreślał najmocniej? Mówił o godności człowieka i mówił o godności człowieka przez pracę, ale podkreślał z całą mocą to właśnie, że człowiek nie jest narzędziem, nie jest narzędziem pracy, że człowiek i jego praca to przede wszystkim podmiotowość i to przede wszystkim godność. Polacy należą w Europie do najciężej pracujących. Pracujemy najwięcej godzin w tygodniu. Ten zapał jest więc. Jest zapał, jest siła, jest przede wszystkim poczucie obowiązku. Polacy to w sobie mają i są za to doceniani na całym świecie. Jeżeli pytamy w związku z tym, co zrobić, żeby społeczeństwu w państwie dobrze się wiodło i żeby państwo stawało się państwem silnym, także poprzez pracę, to musi się do tego dołączyć jeszcze drugi element. Dobre prawo i dobre rządzenie. Po 1989 roku, kiedy wszyscy głęboko wierzyliśmy, że właśnie Polska wychodzi na prostą, że właśnie będziemy w stanie zbudować państwo i gospodarkę na poziomie zachodu Europy, że wrócimy także w sensie zamożności do tej wielkiej wspólnoty Zachodu. Z całą pewnością Polska jest dzisiaj w dużo lepszym stanie niż była wtedy. Z całą pewnością jesteśmy dzisiaj zamożniejsi niż byliśmy wtedy. Ale trzeba też popatrzeć spokojnie i powiedzieć tak. Nie wszystko zostało zrobione dobrze. Niestety wiele dobra, które było naszym dobrem wspólnym, narodowym, zostało zmarnowane. Często niestety zostało rozkradzione.
Poprzez upadek i zniszczenie wielu państwowych zakładów ludzie stracili pracę. Niektórym bardzo trudno ją było odzyskać. Całe regiony naszego kraju, całe miejscowości popadły w ubóstwo. Ludzie się załamali bardzo często, wyjeżdżali za granicę, opuszczali swoje domy. To niestety także jest rzeczywistość tych 27 lat. Czy to było sprawiedliwe? Nie. Nie, proszę Państwa, to nie było sprawiedliwe. Człowiek spędza w pracy 1/3 swojego życia. I tam właśnie tworzy wspólnotę ze swoimi kolegami, tam właśnie tworzy wspólnotę z całym swoim zakładem, tam właśnie tworzy wspólnotę także z pracownikami w innych miejscach. Chociażby poprzez związki zawodowe. Związki zawodowe, które dobrze działają i bronią pracowników, są skuteczne, których liderzy uczciwie podchodzą do swoich obowiązków. I właśnie to budowanie wspólnoty pracowników, o których godność oni chcą ze wszelkich sił dbać, jest ich wielkim zadaniem. Ludzie chcą budować swoją rodzinę, chcą ją rozwijać, chcą mieć dzieci, czują się za nią odpowiedzialni, czują się odpowiedzialni za swoich najbliższych i tych najmłodszych, których wychowują, i tych starszych, którzy ich wychowali. To także wielki, bo ten podstawowy element wspólnoty. I pracujemy po to, by tą swoją najmniejszą wspólnotę utrzymać na jak najgodniejszym poziomie. I ja też pracuję i dlatego jestem z wami tu dziś. Może to nie jest zwykła praca, bo ja ją nazywam służbą i głęboko w to wierzę, jestem przekonany, że takie mają poczucie też ci, którzy dzisiaj rządzą Polską. Mamy wielką szansę na budowanie silnej Polski. Mamy wielką szansę na to, abyśmy wspólną pracą dla nas, dla ojczyzny, dla naszych rodzin spowodowali także wzrost naszej zamożności. Mamy wielką szansę, abyśmy byli dobrze rządzeni. Musimy wymagać, ale musimy wymagać od innych, ale również od siebie. Patrzy na nas Ojciec Święty Jan Paweł II. Patrzy na nas z nieba. Pamięta o nas. My także o nim i o jego słowach pamiętajmy. Bo łatwo jest je powtórzyć, ale trudno jest je wcielić w życie. Ja głęboko wierzę w to, że damy radę.